Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy vlogmas zaczynamy, kiedy na zewnątrz jest jeszcze totalnie ciemno. <laughs> Jedynie tutaj świeci nam się na razie choinka. Kasia do mnie zadzwoniła, czy mogę o dziesięć minut później wyjechać, a już miałam wychodzić, więc zdążę zjeść śniadanie. Na szybko taką stylizację zrobiłam. Stwierdziłam, że połączę sobie dzisiaj panterkę z kratką i tu też mam na dole panterkę. I ja nie wiem, jak to jest. Wstałam godzinę i dwadzieścia minut wcześniej przed wyjściem, a ledwo się wyrobiłam. Ja już nie wiem. Tak długo się szykuję, tak mi wszystko zajmuje długo. Obiecuję sobie, że będę się streszczać, ale naprawdę nie jest łatwo, także pędzę po jedzenie. Zaczynamy dzisiaj kręcić pierwszy film na kanał Kasi, która się właśnie maluje, więc pokażę ją już umalowaną, piękną.
Nie, nie ma problemu. Dzień dobry.
I to będzie dzisiaj film lumpeksowy, także niedługo u Kasi. I jesteśmy, za nami jest Viva Profit. Przyjeżdżam tutaj co jakiś czas, ponieważ mam bardzo, bardzo daleko. Natomiast ten lumpek jest tak olbrzymi i super się tutaj nagrywa. Z Dominikiem tutaj kręciliśmy.
A są fajne rzeczy? Bo pamiętam, że nagrywaliście, ale na przykład czy są rzeczy markowe? Czy przez to, że mi się tak znają?
Słyszałam, że, słyszałam, że na dostawę można znaleźć naprawdę mega rzeczy markowe, takie naprawdę wow, wyjątkowo.
Mhm. Aha.
Dzisiaj chyba nie ma dostawy, chyba była wczoraj, chyba w piątek jest, ale może coś nam się, nam się uda znaleźć. Ja byłam zawsze kilka dni po dostawie, to były takie resztki resztek, ale coś tam kupiłam kilka razy tutaj. Z Dominikiem znaleźliśmy bardzo fajne rzeczy, także się wybieramy na zakupki.
Okej.
Nie będę wam zdradzać, co kupiłyśmy, ale jestem bardzo, bardzo zadowolona. Naprawdę, kupiłam takie rzeczy przemyślane. Uważasz tak, Kasiunia, że to są przemyślane?
Tak, jak najbardziej.
I będę nosić je, bo kiedyś miałam tak, że kupowałam w lumpeksie wszystko, co mi się podobało i potem miałam lekki problemik i do dzisiaj prowadzę wyprzedaż szafy, bo po prostu w jakichś sieciówkach nakupowałam pełno rzeczy niepotrzebnych, no po prostu zgromadziłam za dużo, o wiele za dużo.
Mhm. Błędy młodości.
Tak, a teraz patrzymy na jakość i na to, co na pewno będziemy nosić. Teraz z auta przesiadłyśmy się w tramwaj, jeszcze nie, ale czekamy i jedziemy na dalszą część lumpeksów, więc zaraz kończymy film Kasi kręcić i zaczynamy kolejny, będą goście specjalni, także zaraz wam pokażemy.
A jeszcze nie zdradzałaś, co to?
Nie, nie mówiłam.
To jest dobry pomysł i super film będzie, więc oglądajcie, obserwujcie, warto.
Jesteśmy teraz w mojej pierwszej lokalizacji. Mieszkałam tutaj sześć lat temu na Muranowie, przy Nowolipki, także coś innego. Nie byłyśmy tutaj nigdy na filmie. Jesteśmy dzisiaj tak w biegu, że stwierdziłam, żeby zyskać czas, to wezmę w galerii wypieków coś na szybko i zobaczcie, aż ludzie stoją przed galerią wypieków. Co to, co to, nic nam się dzisiaj nie układa. Nie wiem, czy jestem ostra. Ostatnio mam problem z ostrością na tym aparacie. Ja już nie wiem, czy to jest kwestia starości aparatu, czy mojej starości, że nie wiem, jak to ustawić.
To i to, powiedzmy.
<laughs> Ale chyba jest nadzieja. Kurde, taka, taka jesteś pyszna galeria wypieków, ale idziemy dalej. <laughs> Mamy teraz przerwę na ładowanie aparatu w Arkadii. To jest taki tłum dzisiaj, a my sobie siedzimy i ładujemy, bo czekamy na resztę. Pomału zbieramy ekipę już tutaj, o. A jeszcze czekamy na Olę i nagrywamy film, który myślę, że wam się bardzo spodoba. O, Filip tam czyta artykuł. Poszliśmy do Starbucksa i my nie mamy nic. Nic z Kasią.
Mam siebie.
<laughs> Nie no, czekamy na zamówienia. Ej, ładnie to wasze wygląda.
Chcesz spróbować?
Tak.
To jest pyszne.
Ale moje! Można, można już popicie i
Właśnie pani syrop, ona
Mm, dobre, ale jest Ikei chyba lepsze.
A moim zdaniem to ja się zastanawiam ostatnio, czy oni tego w ogóle nie biorą z Ikei.
Stwierdziliśmy, że jest tak dużo ludzi w tych sklepach, że idealnym pomysłem będzie przyjście na zakupy spożywcze.
Byłaś, byłaś kiedyś przed świętami albo w Wigilię w
Ja byłem.
Nie, ale byłam przed Sylwestrem.
O! Ale to są takie resztki, które oni zbierają z podłogi i pakują.
Ale... <laughs> Jejku, Dominik, doceniam.
Brakuje mi pianek i donatów.
Doceniam, że z moją idolką, że wspierasz Madzie.
No. Trzeba.
Niedługo kolabo będę miała z Madzią, bo film na YouTubie pierwszy wrzuciła i, i Filip, i nie Filip, tylko Kamil napisał do niej, że współpraca niedługo z ashplumplum i ona polajkowała.
Ludzie.
Coś czuję, że to będzie współpraca. Mam dokupić jeszcze kilka opakowań biesów na święta, bo naprawdę to jest super dodatek do prezentu, także jeszcze każdemu wręczę dodatkowo. <laughs> Mam już cały zapas, ale dla każdego po jednym. Ale patrzcie, ile maseł nakupował.
Cholera, co z tym robił?
Powodzi się.
Ej.
A bo masło jest drogie.
No a ten trzy kupił masła? Proszę. Szybki haul zakupowy. A Dominik dzisiaj robi ciasto, które będzie można zobaczyć u niego na YouTubie. Kiedy, Dominik, będzie premiera?
A wiesz, że nie wiem? W następnym tygodniu jakoś, ale jeszcze nie wiem dokładnie, którego dnia.
W następnym tygodniu. Dobrze, coś wspaniałego. A my skończyliśmy nagrywać film, chyba wyszło super.
Pan pachnie.
Jest tu Paweł, w ogóle cała ekipa jest.
Teraz są...
Pięknie wyszło.
Nie, ale też.
Musicie zobaczyć stylizację Asi, bo no powiem wam, crazy, crazy.
<laughs> Bardziej tak, tak świąteczna świeczka.
Mm, to prawda.
Eee, zapach tu jest, może...
My pakujemy Dominika dzisiaj wyprzedaż, a tutaj wszyscy w telefonach czekają na jedzonko. <laughs>
Ja nic dzisiaj nie spakowałam.
Odpoczynek, relaks. Ale kochaniutka, nie chcesz samych białych, chcesz różowo-białe, bo masz za mało.
No. W sensie właśnie, bo chyba nam nie, mi nie starczy, ale jak starczy, to wezmę same białe, a później najwyżej dorzucę różowe.
No to czekaj, to z tych, z tych jeszcze przebiorę ci na białe.
Hmm.
O.
To już rzucę, później sobie będę wybierać.
Nie, to daj mi jeszcze jedną miskę, poproszę. I ja sobie wtedy przerobię. A jestem głodna.
Kopciuszek tak ziarna wybierał też. Szło nasze jedzonko i ja jestem taka dobra agentka, bo u nas był team McDonald's i team pełną parą i ja zamówiłam sobie troszkę tu i troszkę tu. Tutaj zamówiłam spring rollsy, bo ostatnio mi zasmakowały u chłopaków. One są z kaczką i tam jest taki pyszny sosik. A jak zobaczcie, jakie Kasia ma fajne kapcie. Ale to jest naprawdę przepyszne, tylko malutkie, więc musiałam domówić jeszcze jedzonko w maku.
Proszę. Proszę.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ty to jednak potrafisz zaskoczyć ludzi.
No. Uwaga, rozdawka.
O jacie, ile jedzonka.
Ale on tak podaje pierwsze.
Tego półkulę.
Jaki kucharz Dominik będzie robił naprawdę coś pysznego. Pachnie pięknie.
No ładnie pachnie.
Niestety nie spróbujemy, bo już idziemy sobie. Jak mówiłam wam, że ciągle chodzę w czapce, to nie kłamałam. Wróciłam do domu. Dzisiaj nagrywaliśmy od godziny dziewiątej.
Do godziny siedemnastej prawie non-stop. I to nie vlogmasy, bo jeszcze pomiędzy kręciłam gdzieś tam vlogmas dla Was. I wróciłam teraz do domu i słuchajcie, zmontowałam dzisiejszego vlogmasa. Myślałam, że tyle nagrywałam, że w ogóle będzie tyle materiału, a wyszło mi sześć minut, więc wiem, że najlepiej oglądają się takie dwunastominutowe. Ja też w sumie takie lubię mniej więcej w takim czasie, bo nie, już takie powyżej dwudziestu minut są za długie, poniżej dziesięciu są za krótkie, także mi też najbardziej pasują około dwunastu. Także słuchajcie, naprawdę, no myślałam, to tak to jest, tak się dużo rzeczy naraz robi, to ciężko po prostu się skupić i jakieś takie krótkie urywki Wam dzisiaj nagrywałam. No ale w sumie, tak jak mówię, no cały czas nagrywaliśmy inne filmy, więc nie chciałam Wam tak za dużo zdradzać, żebyście za jakiś czas mogli sobie obczaić. I przypomniałam sobie, że nie otwierałam kalendarza adwentowego dzisiaj, ani jednego, także idziemy otwierać kalendarze. Nie krzyczcie na mnie za tą czapkę, ale powiem Wam, że mi jest chłodno w tym mieszkaniu i ja nie wiem, ja w ogóle się dobrze czuję w czapce. Jest mi o wiele cieplej, także słuchajcie, Lindt czternastka. Ja wiem, że Wy zasypiacie oglądając ten mój unboxing tego kalendarza adwentowego. W ogóle dzisiaj jesteśmy pierwszy raz w sypialni w tym miejscu i jak ostatnio staliście pod rosołkiem, to dzisiaj stoicie pod takim ogrodem szklanym, nie wiem jak to nazwać, w takim słoju jest ogród, taki ekosystem. A i już wiecie co, no już zaszaleję, zjem sobie tą czekoladkę od razu. Z grubej rury dzisiaj lecę. I czternastka z Nespresso. Czwóreczka. Niebieściutka, nie próbowałam, a chętnie przetestuję. I chyba zaraz w ogóle sobie odpalę kawę, bo potem jeszcze idę na dwudziestą drugą albo trochę po dwudziestej drugiej na urodziny, więc boję się, że mogę przysnąć, jak wstałam przed siódmą. Kolejny kalendarz to Balea. Czternastka, już tak naprawdę ponad połowa. Szybko to leci. Ja tutaj czekałam, kiedy będę mogła otworzyć te kalendarze, a to już tak przeleciało i to jest peeling. Ale to jest w fajnej formie takiej. Taki delikatny on jest. Trochę olejek. Mm, bardzo ładnie pachnie. Nie, no ja uwielbiam te kosmetyki, naprawdę. To jest niesamowite, że za taką cenę można kupić takie fantastyczne produkty. Czy ja mam tu dziwną czapkę? Być może, no już nieważne. I czternastka w Douglasie. Jejku, jest mi tak zimno, że ja muszę założyć coś, ale to dlatego, że ja dzisiaj miałam na sobie taki ciepły kubraczek i potem miałam jeszcze na to kurtkę i po prostu cały czas tak chodziłam i chyba po prostu, wiecie, o, zapach. A i to są takie w takiej formie takiego roll, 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 nie wiem jak to się nazywa. Rolon. Takie kobiece, ale powiem wam, że to jest fajne, bo jeżeli to się będzie utrzymywać, nie mam czegoś takiego. No nie głupie, powiem wam, że to fajnie, coś takiego nowego mogę sobie przetestować. Także to by było tyle z kalendarza, ja idę teraz robić herbatkę. Ostatnio cały czas piję tą herbatę jaśminową, ona jest przepyszna, tutaj wam pokażę jak się nazywa, ale tak jak mówię, ja ją dostałam z Londynu. I wcisnęłam trochę soku z grejpfruta i miód. Właśnie pomyślałam na jutro stylizację, ponieważ wrócę w nocy, a jeszcze jutro Kasia zarządziła wcześniej sesję zdjęciową i wiecie jaki jest hit, <laughs> że nie mam dołu na razie, mam tylko górę, jak widać. Tutaj jeszcze wam się wydaje, że to jest taka sukienka mini, a to nie jest sukienka mini, bo z tyłu widać wszystko.
Mierzę właśnie górę, mam już wybraną, ale myślę teraz nad dołem, bo nic mi totalnie nie pasuje. Chciałabym mieć takie szare spodnie dresowe do tego, ale no nie mam. Chyba pójdę w, w Adidasach jutro jednak bardziej, nie, chociaż te buty też w miarę pasują. Hmm, hmm, hmm. Zastanawiam się właśnie. A dzisiaj idę jeszcze na urodziny do klubu, więc widzicie mnie w takiej eleganckiej wersji. Zaraz do tego jeszcze dojdzie torebka. Nieczęsto można mnie zobaczyć w takiej sukience i szpilkach. Także jest to chyba jedyny <laughs> raz, jak, to mi, jak mnie widzicie w takim wydaniu na Vlogmasie. I to jest, słuchajcie, sukienka, którą kupiłam kiedyś na jakiś event modowy. Musiałam kupić na szybko po prostu, bo nie miałam co ubrać i tego samego dnia w Zarze kupiłam ją na wyprzedażach za trzydzieści dziewięć złotych i stwierdziłam, że naprawdę bardzo mi się ona podoba. Ona jest z takiej ekoskórki, tutaj wszędzie jest marszczona. Także tak się prezentuje mój look. Ja kończę już dzisiejszego vlogmasa. Widzimy się jutro. Jutro też są nagrywki od rana, jadę też na sesję zdjęciową. Jutro co prawda trochę się team wymienia, ponieważ będzie Kasia Osipowiczka, ale będzie ktoś jeszcze inny, także wszystko Wam jutro pokażę. Jedziemy troszkę poza Warszawę, także mam nadzieję, że dzisiaj nie wrócę bardzo, bardzo późno, ponieważ jutro wcześniej <laughs> muszę wstać. Także widzimy się jutro. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby żaden film Wam nie uciekł i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!